No cześć, witajcie w tym jakże pięknym dniu, który zaraz Wam pokażę. Właściwie to mały dopiero przed sekundą zasnął, więc zdążyłam szybko złapać za aparat i mam nadzieję, że jeszcze zdążę skoczyć pod prysznic, ale najpierw muszę Wam to pokazać. Czyż nie jest pięknie? Czy widzicie tą piękną polską złotą jesień? Zdążyłam dzisiaj być na spacerze już z Frankiem, ponieważ zawsze rano mamy z Grześkiem taki, że tak powiem, rytuał. Musimy się jakoś podzielić, bo przecież trzeba wyjść z psem. Pies nie poczeka, kupa psia też niestety nie poczeka. Także zwykle jest tak, że jak Grzesiek wychodzi rano do pracy, no to ja biorę wózek, biorę psa, odprowadzam go i sobie po prostu wracam i Frank dzięki temu zawsze rano tak koło 9 sobie zalicza spacer. No ale jak widzieliście, pogoda jest po prostu delikatnie mówiąc fatalna. Także aż chcę się spacerować. Wiem, że będę musiała wyjść pewnie drugi raz, ale no po prostu na samą myśl robi mi się słabo. I sobie tak pomyślałam, że przy okazji tego vloga może pogadamy sobie po prostu o wychodzeniu na spacer właśnie jesienią i zimą, tak? Jak się przygotować, jak ubrać dziecko, czy w ogóle chce nam się wychodzić, czy musimy wychodzić. No prawda jest taka, powiem w skrócie, że musimy, także zaraz tą myśl postaram się rozwinąć. Proszę bardzo, oto jest coś, co jest po prostu absolutnie niezbędne na jesiennych, deszczowych spacerach, czyli folia ochronna na wózek. Proszę bardzo, nasza jest oczywiście mokra, zaraz ją zrzucę do tego, do suszenia. To jest taka, o proszę bardzo, tu ją zakładamy na budę, tu zakładamy na przód gondoli i ona ma, o, tak jak każda dobra folia, kupowana specjalnie do wózka. Nie kupujcie jakichś takich, nie wiem, widziałam takie zwykłe folie po prostu bez żadnego otworu, bez niczego. To ona musi posiadać taki, o, właśnie otwór, żeby sobie po pierwsze można było do dziecka się dostać, jak jest taka potrzeba, wsadzić rękę, a po drugie, no nie oszukujmy się, pod taką folią, jak szczelnie wózek jest po prostu zamknięty, no to jest po prostu masakrycznie gorąco i po prostu nie ma tej cyrkulacji powietrza, więc ta dziura po prostu musi być, żeby nam się dziecko, delikatnie mówiąc, nie udusiło. Jeszcze zanim sobie pogadamy o spacerach, na które w taką pogodę nie chce nam się wychodzić, to pokażę Wam, o proszę bardzo, nasz nowy nabytek. Nowy nabytek w postaci leżaczka numer 2, to jest Fisher Price, ten taki zwykły z wibracjami, z lwem oczywiście. No już żeśmy go testowali, jest super. Na razie Franek, jak widzicie, siedzi w swoim Bright Starsie, którego nawet całkiem lubi, ale chyba to mu przypadło do gustu. Ja szczerze mówiąc kupiłam dwójeczkę, czyli drugi leżaczek. On jest używany, aczkolwiek tak jak widzicie tutaj, no raczej nie wygląda, żeby był mocno używany, raczej jest w takim stanie bardzo dobrym. Ja go kupiłam, ponieważ wyjeżdżam pod koniec października z małym, a że on jest taki Troszeczkę prostszy w składaniu, jak widzicie, niż ten z Bright Stars. On jest taki bardziej, zresztą on jest na metalowych tych nóżkach, a ten jest na plastikowym, więc łatwiej będzie go złożyć do samochodu. No i potem on trafi do mojej mamy jako taki leżaczek zastępczy. Tutaj, o proszę bardzo, nasze centrum zabaw. Centrum zabaw, czyli nasza mata, ona sobie tu leży na kanapie. I tu jest jeszcze rozłożony koc, żeby sobie mógł ćwiczyć leżenie na brzuszku. No ale nie o tym, zaraz zaczynamy i powiemy troszeczkę coś w końcu o tych spacerach. Przed chwilą pokazywałam Wam śpiącego Franka, ponieważ chciałam Wam pokazać, jak jest ubrany. No i tak jak widzieliście, miał na sobie, znaczy pod spodem miał body, takie normalne, zwykłe, cienkie, z krótkim rękawem. Na to miał koszulkę, na to miał spodnie, takie welurowe, z gumą oczywiście w pasie i skarpetki takie powiedzmy średnio grube. I mówię o tym dlatego, że najpierw chciałam zacząć od kwestii jesiennych spacerów. I jeśli chodzi o jesienne spacery, to wszystko jeszcze zależy od dwóch rzeczy. Po pierwsze jest taka, czy jeśli wychodzicie z dzieckiem na spacer, to dziecko sobie śpi w wózku, no to wtedy wiadomo, trzeba jeszcze przykryć cieplejszym kocykiem. Albo, nie wiem, no dziecko wtedy nie śpi, ma taki czas aktywności i na przykład sobie ogląda świat albo bawi się różnymi zabawkami. I wtedy można je po prostu przykryć albo cienkim kocykiem, albo jak jest cieplej, no chociaż nie na jesień, nie tak jak jest teraz, można go na przykład w ogóle nie przykrywać. No ale rozmawiamy o jesieni, więc zakładamy, że ten kocyk jednak jest. Warto jeszcze pamiętać o tym, że jeśli nakładamy, tak sobie teraz patrzę za okno, bo cały czas ta pogoda jest po prostu fatalna, a muszę wyjść do sklepu, więc troszeczkę mnie to przeraża. W każdym razie pamiętajcie, że jeśli pokazywałam Wam tą folię przeciwdeszczową, ta folia jednak ogranicza jakby przepływ powietrza, więc dodatkowo macie jakby dodatkową warstwę. To działa jak taki, no powiedzmy, że cienki, średnio cienki kocyk. Dlatego na przykład ja na taką pogodę ubrałabym Franka w to, co jest teraz, oczywiście dodatkowo jeszcze w czapę. Chociaż mam na przykład taki fajny, bo on z czapkami to powiem Wam, większość dzieci pewnie nie bardzo, ale on to wyjątkowo, no będzie kręcił tą głową, po prostu kręcił, aż ta czapka mu zejdzie z uszu i gdzieś tam na czubku głowy po prostu będzie mu funkcjonowała. I mam na przykład taki koc z kapturem i czasem mu to zakładam, albo na przykład bluzę, albo cieńszą bluzę, która ma po prostu kaptur. Taki na przykład kombinezon rampersowy z kapturem. To jest po prostu genialny wynalazek dla matek, które po prostu dzieci nienawidzą czapek, więc super. No więc ubrałam go tak, jak sobie leżał, zawinęłam go w dość ciepły kocyk, ale nie jakiś, wiecie, super gruby. I na to wtedy jeszcze ta folia. I myślę, że to w zupełności po prostu wystarczy. On jest w ogóle chyba, powiem Wam, na początku myślałam, że on jest ciepłolubny, że jednak szybko marznie i tak dalej. Potem się okazało, że naprawdę przy takich warstwach albo i cieńszych jemu jest gorąco, on ma gorący kark, nie jakiś super spocony, więc nie jest mu za gorąco, no ale taki dosyć, dosyć ciepły, więc na pewno nie jest mu też zimno. Także na jesień polecam to. Oczywiście jeśli nie ma tej warstwy folii, możecie zawsze ubrać go na przykład w cienki, Boże. No ja nie będę tego już cofać. W każdym razie w cienki kombinezon, nie ciepły. Ciepły zostawiamy sobie na zimę. W cienki kombinezon z grubszej bawełny albo z takiego cienkiego misia. Tych kombinezonów jest, Boże, no naprawdę sporo, także jakby jest to opcja. Na pewno Wam pokażę kilka, jak sobie zrobimy taki odcinek o ciuchach dla dzieci, to będzie dla mnie po prostu raj. W każdym razie, jeśli jest na przykład właśnie ładna pogoda, 2 dni temu była taka fajna pogoda jesienna ze słońcem, trochę był duży wiatr, ale było słońce, my poszliśmy na spacer i po prostu było ekstra, więc cienki kombinezon by w zupełności, w zupełności wystarczył. Na pewno trzeba pamiętać o tym, że dobra, no jesień, zima, takie troszeczkę może chłodniejsze okresy, natomiast no też nie szalejmy, tak? Nie należy tych dzieci jakoś przegrzewać, no zakładać im 15 warstw, tak jak my nie nosimy 15, no chyba że jest po prostu jakiś mega, mega mróz, tak? Więc myślę, że pod spód body jedna warstwa i na to albo kombinezon, albo kocyk to jest naprawdę maksimum. I myślę, że przy okazji Wam pokażę, jak to wygląda przy okazji na przykład jakiegoś spaceru. Już chciałam wyłączyć kamerę, bowiem Grzegorz robi obiad, a my tutaj o!
Matka, dziecko.
Dziecko, o!
Dziecko.
Dziecko!
Dziecko się obudziło.
Dziecko się obudziło, bo dziecko dzisiaj w ogóle nie śpi, moi drodzy. Ale to też jest temat na kolejny odcinek. Temat będzie brzmiał: nie wytrzymam i zwariuję, ale to przy innej okazji. Zamykając jeszcze temat jakby wychodzenia na spacer jesienią, to otworzyłam tutaj szafę, żeby Wam pokazać kilka rzeczy. To jest taki typowo zimno-jesienny kombinezon. O, ja go trochę oddalę, żeby go było widać. To jest ten misiek taki najbardziej chyba popularny z H&M-u. Proszę bardzo. To jest na taką, myślę, o, zaraz zobaczymy podszewkę. Myślę, że na taką cieplejszą zimę, zimniejszą jesień, że tak powiem. Chyba że po prostu wszystko zależy od spodu, który po prostu zakładacie. Jeśli to jest krótki rękawek, to wtedy spokojnie można to założyć. Taki też podobny dostaliśmy, czy Franek oczywiście dostał z ząbkami, jak widzicie, to jest z Cool Clubu i on chyba nawet ma, o proszę bardzo, ogonek. Bardzo fajna rzecz. A to jest już w temacie zimowej, jakby O, nie wiem, czy to będzie widać, to jest nasz kombinezon zimowy, on jest z Reserved, tak? On ma taką kaptur i od środka jest wyściłany czym polarem. Oczywiście łatwo zapinany, jak widać dwa suwaki, że się po prostu dziecko tak wsadza od przodu i tylko te suwaki zasuwa, no ale to zaraz o zimowej pielęgnacji sobie powiemy. A i jeszcze tylko tutaj pokażę Wam taką jedną rzecz. To też mój nowy nabytek. Taka kurteczka. To jest kurteczka tako wiosenno albo wczesno-jesienna na przykład bluzę, bo ona jest takiego cienkiego, szeleszczącego, jak widzicie, materiału. Od spodu tylko jest podszyta tutaj miśkiem, ale tylko na tej takiej części jakby przedniej, a rękawki są gołe, także pod spód proponuję jednak założyć na przykład, o nie wiem, taką bluzę powiedzmy z kapturem. No dobra, zaraz sobie powiemy teraz coś może o jednak zimowej, Boże, chciałam powiedzieć pielęgnacji, oczywiście o zimowych ubraniach. W temacie zimowego ubierania dzieci będzie dosyć krótko, ponieważ no ja jeszcze nie mam absolutnie żadnego doświadczenia. Franek jest z sierpnia, także taka zima przed nami. No a ja się oczywiście sporo naczytałam, bo trzeba już się przygotować na jesień. Jak widzieliście, już się przygotowałam. Mam jeszcze tam różne bluzy w szafie i jeszcze chyba jedną kurteczkę taką jesienną zamówiłam, żeby nie tylko w kombinezon go pakować, ale też właśnie na przykład w spodnie, grubszy dresik i taką lżejszą kurtkę na wierzch. Natomiast jeśli chodzi o zimę, no to przygotowałam się w taki sposób, że kupiłam ten kombinezon. No i trochę się naczytałam na ten temat, ale wiadomo, jak wyjdzie w praktyce, to wyjdzie. Ogólnie wiadomo, że on jeszcze w zimie będzie jeździł w gondoli, więc na przykład gondola jest dużo, no dużo jednak cieplejsza, prawda, niż lepiej chroni od wiatru niż spacerówka. Nasza gondola ma jeszcze od razu w zestawie miała taką jakby nakładkę chroniącą, taką jak macie tak na nogi do spacerówki, to to samo mniej więcej jest do gondoli. Więc myślę, że jak on będzie w tym kombinezonie i jeszcze będzie miał tą nakładkę, to już w ogóle będzie wystarczająco ciepło. Oczywiście pod spód też nie należy nakładać za dużo warstw. To nie może być tak, że on będzie miał body z długim rękawem, bluzę, na to ten kombinezon i na to tą nakładkę. Tylko jakby no trzeba myśleć z głową, prawda? Już takie większe dziecko, nie niemowlaka miesięcznego, ubieramy mniej więcej podobnie do siebie, więc jak ja bym się ubrała w 5 warstw, no chyba że jestem zmarzluchem, no to po prostu bym się spociła i wiadomo, jak się człowiek poci, jest mróz, jest zimno, to jest jeszcze gorzej. Także to wszystko też trochę zależy od dziecka, no ale tak jak mówię, to jest wszystko u mnie na razie powiedzmy teoria. Też jeśli chodzi o to ubieranie i przegrzewanie, no to już trochę mam więcej praktyki. No ale pewnie nagramy sobie jakiś odcinek w zimie i zobaczymy, jak to będzie wychodziło. Trzeba pewnie ten kark cały czas macać i metodą prób i błędów jakoś to dziecko ubierać. Na pewno zawsze lepiej jest ubierać dziecko na cebulkę, Bo można gdzieś, będąc nawet na mieście, w cieplejszym pomieszczeniu, mu zdjąć tą warstwę, ale zawsze ta warstwa jest, niż martwić się, że na przykład, Boże, naszemu dziecku jest zimno i nie mamy ani kocyka, żeby go przykryć, ani niczego, żeby dodatkowo go ubrać. Także lepiej więcej zdejmować niż mniej i się po prostu martwić. Taka jest gdzieś tam moja, powiedzmy, konkluzja. Nie wiem, czy to mówiłam, ale czytałam właśnie o tym, że nawet jeśli jest temperatura do minus 10, to na spacery należy z dzieckiem wychodzić. Nawet czytałam, że dwugodzinne w taki mróz. Nie wiem, czy ja bym sama wytrzymała 2 godziny na takim mrozie. No ale to będziemy, tak jak mówię, testować. W każdym razie chętnie bym usłyszała pod filmikiem, jakby jakie są wasze rady, zwłaszcza jeśli chodzi o to ubieranie takie zimowe, ponieważ no chciałabym zobaczyć i się jakoś przygotować. O, proszę bardzo. Grzegorz.
Co tu się wyprawia? Czy to jest odcinek?
To jest odcinek, to jest vlog nawet, mój drogi.
A z ciebie vlogerka.
Boże, pokaż małego. Też małego. Proszę bardzo. A! No oczywiście u tatusia jest najlepiej. Ja go oczywiście, wiecie, ja bardzo kocham Franka, ale czasem sprzedać go tacie na ręce to jest... Nie tylko można nagrać coś, ale też przede wszystkim trochę znaleźć czasu dla siebie, wiecie jak to jest. Także to by było na razie na tyle a propos pielęgnacji takiej jesienno... Boże, co ja mam z tą pielęgnacją? Ubierania jesienno-zimowego i wychodzenia na spacery jesienią i zimą. I będziemy się na pewno kręcić w te spacery. Dzisiaj zapomniałam was zabrać na spacer, ale się udało. Mały był bardzo zadowolony, sobie spał spokojnie, także dzisiaj nam dzień mija bardzo miło. Czekamy właśnie na znajomych. Zobaczymy, jak to będzie. Myślę, że następny odcinek pogadamy sobie może coś o ciuchach, skoro już trochę tych ciuchów pokazałam. Może też w końcu przeszlibyśmy do tematu wózka na przykład. No ale to dajcie mi czas i papa, i dajcie kciuka w górę.